Powiedz mi coś więcej, to też do Cantosów były te sesje?
To do Cantosów. Mhm.
Matko, ja mam wrażenie, że to się ciągnie w nieskończoność, ta sesja.
To się będzie kończyło w nieskończoność, zwłaszcza że Gabriel nie przestaje pisać. Także po prostu Cantosy będą trwały do końca naszego życia i jeszcze dłużej. To się nie skończy. Z jednej strony fajnie, bo to naprawdę projekt, który lubię, ale no, zawładnął życiem. Zawładnął życiem bardzo mocno i <laughs> w sumie na tym opiera się moja egzystencja. Myślenie codzienne o sesjach kantosowych, myślenie co zrobić, ale bardzo to lubię.
Dlaczego?
To mnie bardzo rozwija, tak pod względem tak naprawdę wszystkiego, co zaczęłam robić w jakiś taki, że tak powiem, sposób artystyczny. Jako aktorki, też tak jakby reżyserki, przede wszystkim reżyserki, bo to tak jakby mój pierwszy projekt, który reżyseruję i jest to, okazuje się, bardzo trudne, bo człowiek, który cokolwiek reżyseruje, musi wiedzieć cokolwiek po prostu w każdej jakiejś sferze, którą dotyka ten projekt, czyli nie wiem, coś o dźwięku, aktorstwie, muzyce i okazuje się, że właśnie bardzo wielu rzeczy musiałam się dowiedzieć, <laughs> żeby w ogóle móc z tym ruszyć i jakoś mieć jakąś bardziej otwartą głowę na to, co mogę wymyśleć i też więcej możliwości, że tak powiem, w realizowaniu tego.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli o roli reżysera w przecieraniu nowych szlaków, które musi przetrzeć, żeby powstało z tego cokolwiek sensownego. Witam dzisiaj w moim studiu, aka Schowku na Grabie. Ja jestem Karol Szewczuk, a to jest kolejny odcinek Echa Słów, a ze mną jest Agata Gajo. Zapraszam. Agatko, zdążyliśmy wspomnieć, że no dzisiaj kręte ścieżki zawiodły cię tutaj do nas. To nie było tak, że po prostu wstałaś z domu i przyszłaś. Naprawdę musiałaś się przed tym nabiegać.
Trochę tak, przyznaję.
Bo reżyserujesz projekt Cantosy już od jakiegoś czasu chyba, prawda?
Tak. O matko, tak. To już ponad rok na pewno, czy 2 lata, jeszcze za to sobie nie dam ręki uciąć.
Od czego to się w ogóle zaczęło?
<laughs> To akurat śmieszne.
No?
O same kantosy pytasz, tak?
O same Cantosy na razie, tak.
Okej, skąd się wzięły kantosy?
Skąd się wzięły Cantosy? Bo mimo, że sam miałem zaszczyt w tym wziąć udział, to sam nie do końca rozumiem czegokolwiek.
To po prostu...
<laughs>
Tak, to jest skomplikowany projekt. Nad tym trzeba trochę posiedzieć, żeby zrozumieć, że tak powiem, głębię tego wszystkiego. Aczkolwiek wzięło się to stąd, że jechaliśmy z Gabrielem Korbusem, autorem tekstu Kantosów. Wracaliśmy z paintballa. I Gabriel dosłownie powiedział, że ma przygotowany jakiś tekst o babkach klozetowych. I ja jestem jak, <laughs> co? Tak, tam jest też taka wielka bakteria i Orion, który baluje w kosmosie. I ja nawet się nie zastanowiłam chwili i jestem jak, robimy to. Ale nie sądziłam, myślałam, że to ma może stronę, 2, 5, 10, a nie liczone w setkach. Po prostu niekończące się strony tekstu, co prawda bardzo dobrej jakości tekstu, ale po prostu jak zobaczyłam, ile tam jest stron, jak Gabriel przyniósł mi pierwsze części kantosów wydrukowane, to ja mogłabym tym blokiem kartek po prostu zabijać ludzi. To było takiej grubości, że aż się przeraziłam i ja to miałam przeczytać.
A w pierwszym przedstawieniu to wyglądało, jakby to jakiś krótki strzał szybki. Babcia klozetowa, bakteria i Orion.
Tak, tak. Ciekawe, śmieszne, kreatywne. Czegoś takiego jeszcze nie widziałam. Pewnie króciutkie, jakieś tam strona, dwie. Naszło go jakiegoś wieczora, sobie coś opisał, co miał w głowie. Nie.
<laughs> To byłoby za proste.
To jest najbardziej przemyślany tekst po prostu, jaki kiedykolwiek czytałam. Faktycznie Gabriel poświęcił temu dużo czasu i było warto. Naprawdę jest to tekst, który z początku jak czyta się kantosy, to one nie wydają się jakieś takie spójne. To po prostu jest zlepek jakichś przypadkowych spotkań postaci, pojawiających się postaci, sytuacji, ale faktycznie jak już chwilę nad tym się siedzi, zwłaszcza z naszej perspektywy, naszej mówię o sobie i grupie, z którą to realizujemy, to naprawdę ma sens. Bo te sytuacje się łączą, to po prostu postacie, które były kiedyś nieważne i po prostu teoretycznie nieważne i po prostu znajdowały się na jakimś krętej drodze tekstu, wracają po prostu w późniejszym etapie jako faktycznie istotny element historii. To jest taka zawiłość, która jednocześnie w pewnym momencie splata się w jakąś taką spójną całość.
Mhm. Tak jak w prozie życia często rzeczy, które wydają ci się losowe, mogą ci nawrócić tak, że to po prostu tak pokrętna piłka, że ty nie musisz się obracać, żeby to wiedzieć, że to przeszło ludzkie pojęcie, no.
Tak, dokładnie. To kantosy to życie.
Kantosy to życie. Ale nie jest to projekt całkowicie jakiś taki amatorski, ze strzału, który postanowiliście robić. To się dzieje w ramach fundacji.
Tak.
Jakiegoś podmiotu, który zaczęłaś tworzyć.
Tak. Czy w ramach? Nie wiem. Powiedziałabym, że z pomocą. Na pewno tak.
Z pomocą bardziej.
Właśnie Fundacji Gabinet.
Mhm.
I tak, na początku powiem, że jak błądziliśmy sobie, próbując stworzyć jakiś pomysł na to, jak wykorzystać ten tekst, to to miało dosyć taki... Byliśmy dosyć ambitni, bo jak na to, co tworzyliśmy wcześniej, to nie mieliśmy jeszcze pojęcia, tak jakby jak wygląda faktycznie realizacja takiego dużego projektu w praktyce. Więc myśleliśmy na zasadzie, o, to nam się będzie podobać, tak zrobimy. Okazuje się, że rzeczywistość jest zdecydowanie inna niż nasze wyobrażenia i żeby wykonać pewne kroki, naprawdę trzeba było się napracować. Więc na początku pomysł był taki, że chcieliśmy to trochę spłycić, żeby faktycznie po prostu zrobić z tego słuchowisko. Ale z każdym jakimś takim dniem, w którym przyłączało się do projektu więcej osób, to oni też wchodzili w ten projekt, dając tak jakby swoje zasoby temu projektowi. I przez to okazało się, że faktycznie mamy możliwość zrealizowania tych najbardziej szalonych pomysłów. No to przykładowo muzyka. Muzyka, większość utworów, które można usłyszeć w Cantosach, jest robiona przez właśnie naszych znajomych, ludzi, którzy brali udział w projekcie. Tak, <laughs> także też na potrzeby Cantosów. Także jest przystosowana, że tak powiem, do tekstu, który się w nich znajduje. I co mogę więcej rzec? Zaplątałam się w swoich myślach.
<laughs> Jak to z myślami czasami bywa, nigdy nie są proste.
Dokładnie tak. Ale właśnie jeśli chodzi o na przykład dźwięki w tle, to na przykład ekstremalne po prostu rzeczy już wchodziły w życie, kiedy próbowaliśmy realizować to całe <laughs> przedsięwzięcie. I na przykład jak mieliśmy dźwięki porwania, to nie szukaliśmy w Google dźwięki porwania, pisk samochodu, tak, .mp3.
.mp3. Mhm.
Nie, wychodziliśmy na dwór, ruszaliśmy samochodem, pakowali mnie do bagażnika, zamykali bagażnik, odjeżdżaliśmy i tak parę razy, aż w końcu uzyskaliśmy ten efekt, który chcieliśmy uzyskać. Także fajne rzeczy się działy, tak też bardzo ten proces twórczy tych kantosów to był bardzo taki szalony okres.
Mhm. Na pewno nie brzmi zbyt formalnie, tylko coś raczej podróż, którą razem przeżywaliście i uczyliście się na bieżąco, nie?
Faktycznie <laughs> tak, właśnie to było super, że tworzyliśmy coś fajnego, przy tym bardzo dobrze się bawiliśmy i naprawdę wiele nauczyliśmy, bo na przykład ten pierwszy kantos, jak teraz to go słuchamy, to nadal uważamy, że jest super. Ale jednak po prostu w głowie buzuje to, co można było zrobić inaczej, lepiej i to, co już tak jakby wiemy, że zrobimy w przyszłości. Mamy zdecydowanie ten większy zakres umiejętności, wiedzy i po prostu wszystkiego, co potrzebne nam do tworzenia kolejnych części.
Mhm.
Rozumiem. No to jest klątwa każdego twórcy, wydaje mi się, i na wszystkie dzieła, które patrzy wstecz, ale Cantos to nie jest pierwszy projekt, którym się zajmowałaś, prawda?
Oj nie, zdecydowanie nie.
Bo współpracujesz w Radiu Gabinet i jest jeszcze to ciało, którym są Nożyce się odezwą, prawda?
Mhm. Tak jest.
I chciałem się czegoś dowiedzieć o samych więcej nożycach, bo dla mnie to zawsze był pewien enigmatyczny twór.
Co wszyscy rozumiesz, a to dla mnie ciekawe.
No, że nie był dla mnie taki oczywisty i łatwy do opisania. Bardziej coś jak kult.
<laughs> Okej.
<laughs> Ale nie w dosłownym tego słowa znaczeniu, tylko bardziej pamiętam, że jak zrobiliśmy pierwsze spotkanie zapoznawcze, to spodobała mi się idea takiej groźby, prawie że groźby kultury. Nożyce się odezwą, nie?
Okej. Okej, dobra, skąd to się wzięło w ogóle?
Skąd się to się wzięło, no?
To nożyce mają swoją długą historię, bo to zaczęło się, jak jeszcze byłam wiceprezesem Studenckiego Koła Artystyczno-Naukowego Teatrologów.
Jakby taka idea?
I właśnie tam wpadliśmy na pomysł, ja i jeszcze moi znajomi, nie wiem, czy po nazwiskach mogę, <laughs> także na razie o tak powiem. Wpadliśmy na pomysł tego, że fajnie by było robić coś, jak nazwa koła, może od tego zacznę, jak nazwa koła wskazuje, dotyczyło teatru i faktycznie realizowaliśmy w nim spektakle, ale właśnie przyszła nam taka myśl, co jakby pobawić się samym dźwiękiem, że faktycznie bardzo dużo energii podczas grania w teatrze zużywa, w cudzysłowie, ta gra ciałem.
Mhm.
To, że nie dość, że musisz dopasować jakiś swój głos do postaci, też w odpowiedni sposób mówić, w odpowiedni sposób jakoś akcentować, dopasować się do postaci właśnie pod względem głosowym, to jeszcze właśnie dochodzi do tego ten aspekt ciała. A tu odejmujemy pewien właśnie ważny aspekt tej całości i zostaje nam tylko głos, przez co łatwiej się na tym skupić i dużo więcej można z niego wyciągnąć niż w takiej chyba tworzę nowe słowa, teatrowej rzeczywistości.
Mhm. Teatralnej.
Teatralnej, o tak.
<laughs> Kolejne dobre słowo, ale okej. Wiem, co masz na myśli, że kiedy się nie rozdrabniasz, możesz skupić się na konkretnych aspektach i wyciągnąć z nich jeszcze coś nowego, albo na wyższy poziom też. Mhm.
Dokładnie, właśnie to nam przeszło przez myśl. Stąd stworzyliśmy właśnie grupę, która początkowo miała być dubbingowo-lektorska, ale poszliśmy trochę w inną stronę, bo tak naprawdę na początku doszliśmy do tego, że dubbing nie jest taki prosty, jak nam się wydawało, ze względu na to, że trzeba coś dubbingować. To jednak trzeba faktycznie wziąć coś, co już istnieje i przerobić to po swojemu, mieć na to jakiś pomysł, potem jeszcze sklejać tą warstwę wizualną tak, żeby odpowiadało tak jakby całej koncepcji.
Mhm.
I okazało się, że to jest chyba za dużo jak na pierwszy raz, więc zaczęliśmy od słuchowisk. Pierwszym naszym słuchowiskiem było Kto wydyma dymacza.
A, tak, kojarzę.
<laughs>
<laughs>
Nazwa... Chciałabym wiedzieć, skąd wzięła się nazwa. To wyszło po prostu. Ta nazwa po prostu wyszła sama. Finalnie, po długich poszukiwaniach.
To właściwie nawet tak brzmi, że to nie było burza mózgu, to było po prostu coś, co się pojawiło, nie?
<laughs>
To było jak, ej, to jest to.
Tak. Przynajmniej tak to pamiętam, bo tak, najpierw mieliśmy tekst i okazuje się, że wymyślanie tytułu do tekstu jest dużo trudniejsze niż reszta czynności, którą trzeba wykonać podczas całego procesu. Ale tak, finalnie mieliśmy nazwę, też właśnie zrobiliśmy sobie nagrywki. Najpierw oczywiście scenariusz, pomysły, potem ludzie, którzy byli u nas w tak zwanej sekcji tekściarskiej, połączyli swoje możliwości i stworzyli całkiem fajny tekst. Potem zaczęły się przygotowania, wybieranie aktorów pod jakieś dane role. I na koniec, <laughs> nie taki koniec, już może to bardziej połowa. Zaczęliśmy to nagrywać.
Mhm.
I okazuje się, że to też było pewne wyzwanie, bo <laughs> to nie jest takie łatwe, jak się wydawało. To trzeba było robić dużo powtórek, ale przynajmniej plus był taki, że na bieżąco można było to korygować i faktycznie nie trzeba było ćwiczyć po prostu dniami, godzinami, żeby powiedzieć jedną kwestię, tylko na bieżąco.
To było coś, co dało się na bieżąco zmodyfikować, uplastyczniać.
Mhm, dokładnie.
Mhm.
Tak, i tak poszło dłużej niż myślałam, że pójdzie, ale skończyliśmy. Powstało potem jeszcze montaż oczywiście, sesja zdjęciowa do promocji i udało nam się stworzyć pierwszy projekt. Ale pomyśleliśmy, że po co jakoś tak skłaniać się ku tylko i wyłącznie jakiejś tej warstwie dźwiękowej.
Dźwiękowej samo słuchowisko.
Tak jest. I stwierdziliśmy, że po prostu chcemy być grupą, która ma swoje jakieś pomysły, która realizuje projekty, które ktoś od dawna miał w głowie, a nie miał na przykład możliwości zrealizować. I to myślę, że takie myśl przewodnia tej grupy, że tak jakby jeśli ktoś miał chęć stworzenia czegoś kreatywnego, to tak jakby tam były osoby w tej grupie, są, które są w stanie tak jakby pomóc w realizacji tego pomysłu.
Mhm.
I więc tak naprawdę nie ograniczamy się już do żadnego gatunku, także czy ktoś chce zrobić jakiś dubbingowy projekt, czy ktoś chce zrobić słowisko, czy ktoś chce zrobić film. To nie ma najmniejszego znaczenia, ważne, żeby ktoś miał pomysł, Wyszedł z tym, skonfrontował z innymi i po prostu z tego, z wszystkiego można zrobić coś fajnego.
No dobrze, no ale skąd zaplecze na to wszystko? Zawsze potrzebny jest jakiś sprzęt, ludzie. Ludzie to rozumiem akurat, bo to fajnie, bo fajna idea właśnie przemawia za tym, że tworzycie jakieś środowisko, społeczność, których łączy jakaś jedna pasja do tworzenia sztuki i w pewnym sensie, kiedy ktoś wychodzi z własnym pomysłem, to są ludzie, którzy chcą użyć swoich umiejętności, żeby pomóc dopełnić ten projekt i zrealizować go możliwie jak najpełniej. Ale co ze sprzętem, co z przestrzenią, co ze środkami, które są czasami potrzebne?
No więc tak, jeśli o to chodzi, to mieliśmy o tyle szczęścia, że na naszej drodze stanęła właśnie Fundacja Gabinet, która posiada właśnie własne radio, własne studio nagraniowe.
Mhm.
I to studio uratowało nas po prostu, bo nie musimy się tak naprawdę teraz aktualnie martwić o to, gdzie coś nagramy, gdzie coś zrobimy, bo całe nasze zaplecze techniczne jest stale otwarte na nasze pomysły. Także tam właśnie w studiu Radia Gabinet realizujemy tak naprawdę każdy projekt, o ile nie w całości, to chociaż fragment po prostu i tak przetoczył się przez bramy studia.
<laughs> Ale to nie może być, skoro już tak się zdecydować rzucić na głęboką wodę, że no w ogóle podoba mi się twoje podejście, że a czemu są całe słuchowiska? Dawaj wszystko, dawaj do tego woru, wrzucaj, zostaw te wiosła, po co mi te wiosła? Płyniemy, lecimy na ten spływ, no nie? <laughs> To na pewno wymagało od ciebie dużo zaangażowania, żeby połączyć te wszystkie, żeby stalić tą społeczność, no nie? Która ma się już zajmować nie tylko słuchowiskami, ale wszystkim innym, tak? Nagle się pojawiły gdzieś na horyzoncie jakieś filmy, projekty filmowe, dubbingi.
Powiem szczerze, że tak, to było duże wyzwanie, ale myślę, że nie tylko dla mnie, tylko dla nas wszystkich. Jeśli chodzi o... Też mieliśmy do tego dosyć fajne podejście, że tak naprawdę nie robimy tego na siłę, tylko robimy to, bo chcemy.
Mhm.
Więc tak jakby jeśli chcemy, to brniemy w to dalej, brniemy w to dalej i po prostu szukamy rozwiązań. Tu płynę rzeką i ja po prostu jak w grach komputerowych muszę wejść w każdy zakamarek i zbadać po prostu, dlatego tak się rozgaduję.
Mhm. Dobra, to wiem, co zrobimy, żeby w to nie wchodzić, bo to i tak czuję, że to jest głębszy temat, no nie?
<laughs>
To może ja to zostawię i tak na inną okazję, a może zamiast tego spytam cię o coś, o co pytam każdego, kto wchodzi do tego studia. Czyli o twoje echo. Słowa, które mogą ci się gdzieś zagnieździć, zostać w pamięci z książki, filmu. Nie musi też być, ale słowo, które postawiło cię na twojej ścieżce, które przypomina ci o tym, czego chcesz dokonać, w którą stronę chcesz iść.
To jest dość trudne pytanie, ze względu na to, że nie przypominam sobie aktualnie, żeby było jakieś konkretne zdanie, które pchnęło mnie do przodu, jednak dzieła kultury w takim ogólnym rozumieniu są czymś, co mnie inspirują, ponieważ jak zdobywam jakieś światy w książkach, filmach i tak dalej, to zamiast rozkoszować się tą chwilą z książką, to ja aż myślę, co by można było zrobić w prawdziwym świecie. W sensie, jak odwzorować to uczucie czytania książki tak, żeby móc poczuć to samo w tym świecie rzeczywistym.
Mhm.
Ciężko mi znaleźć jakieś takie zdanie, które faktycznie miałoby na mnie aż tak duży wpływ.
Albo coś, do czego lubisz wracać na przykład. Teraz.
Coś, do czego lubię wracać.
Mhm.
Jakaś książka, film, tak?
Mhm.
Okej, to <laughs> nie jest to najbardziej ambitna lektura, jaką czytałam, ale na przykład to, co mi sprawia wielką przyjemność czytanie tego, to jest Metro 2033 i to jest po prostu coś, co mogę czytać w kółko. Dla mnie to jest tak pięknie wykreowany świat przez autora. Dla relaksu mogę to czytać po prostu w kółko, w kółko tygodniami.
Kwestia świata przedstawionego, nawet nie konkretnej postaci, nie konkretnej linii, ale świata, tak?
Tak, bardzo mi się podoba zamysł w ogóle całej książki, tego, że wszystko dzieje się w metrze, tak jakby budowania jakiejś... Z jednej strony jest to totalna fikcja i coś, co tak jakby przynajmniej na ten moment nie wydarzy się w najbliższym czasie.
Chociaż jesteśmy blisko, bo tam jest 2033, tak?
Chociaż <laughs> tak, właśnie jestem ciekawa, czy jak będzie w tym roku, może akurat.
<laughs> To mało czasu nam zostało. Mm.
Ale nie zapeszając, to jest coś, co faktycznie nie istnieje w aktualnym świecie, ale jednocześnie jest takie żywe i rzeczywiste, że jakby faktycznie była taka sytuacja na świecie opisana w książce, to życie by tak wyglądało.
Mm.
Faktycznie ludzie żyliby w kanałach, żywili się czym mogli i po prostu starali się zdobyć tyle przedmiotów potrzebnych do przeżycia, ile się da i w taki sposób właśnie, jak jest opisane w książce, więc bardzo to mnie przyciąga do tej książki.
Rozumiem.
Kreatywność ludzi po prostu kreatywność ludzi w sytuacjach, których z pozoru tak jakby nie ma wyjścia.
Okej. Nie no, rozumiem. Więc wydaje mi się, że możemy skończyć na tym. W hołdzie dla kreatywności, do tworzenia świata, w którym będziemy chcieli żyć. To była Agata Gajo i Karol Szewczuk w podcaście Echa Słów. Do usłyszenia.